Siemanko, z tej strony Blender dziewięćdziesiąt siedem, witam was oczywiście w kolejnym odcinku karierą Piastem Gliwice. Na początku mecz z Zagłębiem Lubin sobie przesymulujemy. Zobaczcie, w tabeli oni mają dziewięć punktów, tylko punkcik nad ostatnią koroną. Wygrywamy z Zagłębiem trzy jeden i teraz ćwierćfinał Pucharu Polski z Cracovią. Dobrze, niedobrze, Rymaniak, oj, oj, oj. Trochę błąd w obronie, gol, Lopez, gol i Plach broni. Dużo miejsca ma Vinicius Ferreira, co zrobi? Brawo Czerwiński.
Ładnie przechwycił piłkę.
Dobrze, brawo Plach, ale Krakowie jak ona ciśnie tutaj. No nie, no tak nie może być.
Ma piłkę, co teraz zrobi?
Ale tu miejsce ma Lopez. Lopez i Plach po raz kolejny, no niesamowite, co robi dzisiaj ten bramkarz.
Co teraz wymyśli?
No znowu groźny strzał, groźnie było pod naszą bramką. Jest Hateley, może Hateley z dystansu. Prosto w bramkarza, prosto w ręce. Rapat, Kirkeskow nie zablokował.
Aż w końcu udało im się dopiąć swego.
No świetna asysta naszego obrońcy, to, to trzeba przyznać, bardzo ładnie wyskoczył do szczupaka.
Kirkeskow
Dobrze, Noć, biegnij. Noć, dobre przyjęcie, Noć. Wchodzi w pole karne, dośrodkowanie do Badi na głowę, ale liczyłem na troszeczkę inne dośrodkowanie. Kierech. Kierech, strzał. No chyba pierwszy dobry strzał w tym meczu.
To może być wyrównanie?
Gol? Gol Aquino! Nie zareagowałem na początku, bo myślałem, że spalony. On tam wydawało mi się, że się cofał z pozycji spalonej. jeden jeden, tak się pewnie skończy, bo to już jest dziewięćdziesiąta trzecia, czwarta minuta, tak jest. Teraz gramy z Lechią, sąsiadują z nami w tabeli. Mamy trzy punkty przewagi, także jak przegramy, no to będziemy mieli tyle samo punktów i wyprowadzamy atak. Noć, ale tam na skrzydle wyprzedził wszystkich Noć. Noć leciutko do Kierecha, o mój Boże, dziewiąty metr przed bramką, panie Kierech, tam bez krycia, bez niczego. Oj, oj, oj. Czerwiński, dobry blok. Jeszcze drugi strzał, ale Plach broni wszystko.
Jodłowiec.
Jodłowiec, ale piłka teraz, ale znalazł Badię. Badia będzie schodził do środka, tylko lewa noga musi być. Lewa noga, słupek! zero zero do przerwy. Nie oddaliśmy żadnego celnego strzału. Kierech. Do Badii. Badia chciał leciutko, no dlaczego to nie wyszło? No i nie ma tutaj obrońcy. Haraslin nie trafia na nasze szczęście. Tak, Aquino. Bardzo dobra piłka do Aquino. Aquino, drag back, zejście do środka. Cyk, piłeczka. Zablokowane. Spalony. Aj, no to się chyba tam nawzajem zablokowali wszyscy. Parzyszek. Sanogo, zejście, Sanogo, wypuszczenie, no i to już musiał być gol. Brawo Sanogo, brawo cały zespół. Jorge Felix, który wszedł dosłownie minutę temu na boisko. No nie tak, nie tak. O Jezu, no i...
I'll have to ask my accountant about that.
Yy... Pudło sezonu? Czyżby to by było pudło sezonu? <laughs> No takiego czegoś nie trafić, ojej. To nic, że to była lewa noga, to nic, że tam jakieś inne rzeczy były, ale naprawdę. No to to samo, to sobie na pustą bramkę. Nie wiem, co oni robią. Haraslin coś tu próbuje. No miał tam trochę miejsca. Brawo, brawo. Do środka zejście, no nie ma zbytnio komu. Noć. Jakiś dribbling. Wciąż noć. Sa... Nogo! <laughs> Już sam nie wiedziałem, co tam na końcu robię. No nie, nie, nie ma gola, ale, ale wygramy jeden zero. Aha, aha. Serio? No dziewięćdziesiąta piąta minuta już, naprawdę, no nie no. jeden jeden, także drugi remis w tym odcinku. No i niestety po takich meczach czołówka ligi nam odjeżdża. A my teraz gramy z Cracovią, która jest aktualnie na szóstej pozycji. Aquino, pierwsza akcja, pierwszy gol i tak powinniśmy zaczynać każde spotkanie. O, groźna, groźna wrzutka.
Ależ go wypatrzył. Udana interwencja bramkarza, ale piłka nadal w grze.
Nie, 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 nie! <laughs> Tam wyszedłem tym bramkarzem do samego końca akcji. Aquino do Kierecha, Kierech. Dragback, strzał, czemu w obrońcę, ale jest gol, Jorge Felix. Dobitka po obronie bramkarza. szesnaście minut i już mamy dwa zero.
Co teraz wymyśli?
Kierech, ale tam porobił obronę. Kierech, dobry strzał, dobra akcja. Co ten gość robi? No dlaczego nie mógł robić tego we wcześniejszych meczach? Koniec pierwszej części spotkania. Bardzo dobry wynik, dwa do zera. Jeszcze statystyki może? No statystyki bardzo dobre. pięć strzałów, cztery celne. Krakowie bez celnego strzału w pierwszej połowie. Hateley. Piękna, idealna piłka do Nodzia. Noć, już tylko masz wykończyć. To nie wykończył tego. No idź, idź, idź. Noć. Noć do Jorge Felixa i to jest kolejna bramka w tym odcinku pana Felixa. Dziękuję bardzo. Mrowca, no ale piłkę trzeba zabrać. Plach po raz kolejny broni, już nie wiem który raz w tym odcinku. Zdobywamy te trzy punkty, o które tak bardzo prosiłem. Dzięki za oglądanie i siemanko, cześć.